Hej, hej, cześć, z tej strony Maczomen i zapraszam was na kolejny odcinek z gry World Conqueror cztery. Jeśli wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w góry, w górze, subskrypcji na kanale, komentarza dla zasięgu, obczajcie też inne serie na naszym kanale, w tym, którą y, właśnie ogrywam. I też polecajcie nas swoim znajomym. Jak pamiętacie, zrobiliśmy misję numer trzy i numer cztery z y, misji, znaczy no, z rozdziału Zimnej Wojny po stronie Układu Warszawskiego. Jak widzicie, ja mam zrobioną, ale tylko dlatego, że podczas nagrywania odcinka niestety mi skaszowało mi nagranie, a jak już skończyłem już misję szóstą, więc, więc niestety <laughs> niestety mi się nie nagrało, jak mi się skończyłem ten, całkowicie te, te, te rozdziały i mam y, wojnę, znaczy skończyliśmy, skończyliśmy cały rozdział. No i cóż, przejdźmy do misji piątej, czyli Ciemność ze Wschodu. Mam nadzieję, że szybko się to ogarnie. Mam nadzieję, że mi nie wykraszyło mi gry, bo inaczej się zdenerwuję, kurwa, na tą <clears throat> tą yy, nagrywarkę. A, a też zdążyliście zauważyć, zmieni, zmienia nam się yy, ten <clears throat> yy, zmieni nam się troszeczkę kanał się troszeczkę zmienia, ponieważ jak widzicie do, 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 do wszystkich naszych serii, do playlist zostały dodane yy, te mm, jak to powiedzieć, yy, miniaturki, ale to też nie, ale to też nie będą jedyne zmiany w yy, naszych tych yy, w naszych yy, p, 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 yy, naszym kanale, ponieważ będzie, będzie dodane nowe intro, nowe wszystko. Razem, że nawet nowe, znaczy, będzie dodane na pewno nowo, nowy ten, ee, nowy, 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 no. Mm, jak to mam powiedzieć? Nowy, o Jezu, znaczy nowy zwiastun kanału, nowe intro oraz różne inne takie ciekawe rzeczy, powiedzmy, będziemy, będziemy dodawać. Więc jakby to powiedzieć, będzie dosyć ciekawie. E, też tu przesunę. To będzie tak. A też chcę szybko to ogarnąć, bo jeśli to chociaż wysłać ten odcinek dzisiaj, bo nagrywam to już jest wtorek, a to jest też moja kolej do, do wysyłania yy, tych yy, odcinków.
Dobra, mam, że że oni, że oni przegra-, no, tak by <laughs> nie daje rady nas powstrzymać. No cóż, trudno. Lepiej dla mnie. No cóż, trzeba to szybko zrobić. Jeszcze wam też pokażę, yy, o co chodzi dokładnie z tymi medalami. Znaczy no, nie wiem, czy wam pokazywałem chyba w którymś odcinku, jak wygląda, jak wygląda yy, ten, tak by awansowanie generałów po każdym skończonym rozdziale. Yy, chyba tu przejdę się. Dobra, to będzie tak. Yy, tego wyślę tutaj. Mam nadzieję, że mi nie skaszuje, bo zaraz zapatrzę, na, bo ja mam takie, tak, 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 tak powiedzmy ustawione, że mam tak <laughs> kółeczko, które po prawej, prawym rogu, powiedzmy, który pokazuje mi, że ja to nagrywam. To ja mam nadzieję, że mi nie skraszuje cholera tej gry. Bardzo to cholera liczę. <laughs> Eee, co tam ogólnie u was słychać? Mm. Ogólnie coś też jest tak fajnie, że yy, trzeba tutaj... Znaczy, inaczej, staram się po prostu tak jakby... No jak sami widzicie, sami widzieliście, że no, Dawid, Dawid Kła, czyli Dave, yy, powiedzmy, że ulepsza ten nasz kanał, żeby był bardziej nazwijmy to przejrzyście, bo ma dużo czasu. Hm. Yy, też yy, planujemy z Dave'em, jak, jak wtedy jak przyjadę do Krakowa na, waka-, na wolne, że tak to ujmę, planujemy zrobić yy, live'a dwadzieścia cztery H, dwudziestoczterogodzinnego, żeby po prostu tak jakby, mm, jak to wam bardziej to wyjaśnić. Po prostu chcemy, a zrobić w końcu tego dwudziestoczterogodzinnego live'a, bo chyba z tego co pamiętam najwięcej ja miałem, ja chyba miałem chyba około dziesięciu godzin, czy tam jedenastu. To powiedzmy się nie, <laughs> powiedzmy, że to jest chyba rekordem. Mm, to tutaj dam. Dam tutaj.
I trzeba po prostu to jakoś mniej więcej Holender ogarnąć. Yy. Dobra, San Francisco mam zdobyte. Dobra. Yy. A tego przeniesie tutaj. Yy, to jest tak. Yy, żeby mi tylko nie skaszowało mi gry. Bo się zdenerwuję, powiedzmy. Dobra, zostawię tak, bo mi zajmę jeszcze to i co będzie. Yy, mam nadzieję, że... O. San Diego zdobyte. Yy, teraz tak. P, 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 P. Tutaj. Przeniosę się tutaj. Dobra, zdobyte, to też zdobyte. Gorsze to, że ja chyba zostawię jeszcze tak, bo kurde, mogą mi to zająć. Cholery jedne. A ja nie mam, że tak powiem, zamiaru Holender sto razy zajmować rzecz, niektórych, niektóre rzeczy. Dobra, tu się przeniosę, tu. Mm, to będzie tu. Mm. Dobra, to będzie tak. Dobra. Mm, chyba mi się wydaje, że to zostaje zajęte. No serio, ja pierdolę. Mhm. Dobra. Phoenix zapewne zdobędę. No, zrobię to tak po prostu, żeby to skończyć i myślę spadochroniarzy do pomocy. O, i misja piąta zrobiona. Oczywiście za powtórkę niestety mam mało nagród, ale to dlatego, że przez to, że właśnie mi się skraszowała choler, cholerna gra, mi się skraszowała i po prostu muszę, no widzisz, że mam już na, mogę wziąć na harda. E, ostatni rozdział, czyli Czerwona Burza. E, a czekajcie, weźcie sobie teraz tak.
Tu będzie tak. Yy, oczywiście Eisenhowera wezmę tutaj, się wpakuję. Yy, czekam, Mansteina muszę przenieść w takim razie tu. Tu muszę dać Żukowa. <coughs> Żeby powstrzymywał tych frajerów, którzy próbują mi, no, yy, zaatakować jedno miejsce, które to mam zajęte. Yy, dobra, to będzie tak. No i czekajcie. Mm, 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 mm. Bo samych pancerniaków będę używał. Dobra, to też może być tak faktycznie fajnie. Mm. Tak, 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 skończone, dobra. Yy, teraz tak. O, sam się, sam się, o właśnie, sam się wystawił na wy, wywalenie się stąd, więc zajebiście. Yy, dobra, to już muszę tak przestawić. Mhm, mhm, dobra. Yy, zrobiłem to tak. Chyba, no nie, zobaczymy, czy w pięć, czy da radę pięć i to usunąć generała. No, Clark chyba, pozbyty, to chyba się gościu ten Clark nazywał. Pozbyty. Tutaj jest przejęte. No i tutaj to oczywiście mogę użyć bomby jakiejś. Mm, wodorowej, dobra. To się chyba hydrowodorowa nazywała. Do zniszczenia Waszyngtonu. Użyję. Yy, teraz tak. Dobra, Detroit zostanie zdobyte. Dziękował. Yy, no i cóż. Będziemy sobie przechodzić. Tylko proszę mi nie, wykra-, nie wykrzacz. Dobra. Bo lubi mi to wykrzaczać i to po prostu będzie mnie absolutnie denerwowało. Dobra, teraz tak, zrobimy to tak. Nie to tak chciałem, ale dobra. Mm, teraz, tak, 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 tak. To, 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 to. Dobra, tak sobie stanę.
Dobra, to jest zostało zajęte. Eee, a przejdę się tak. Zrobimy to tak. I teraz czas tutaj zrobić. Hmm, dobra, Eisenhowera jeszcze nie będę używał. Przejdę się tutaj Mansteinem, żeby za-, zająć tutaj. Hmm. Szukałem się tutaj, żeby zaczął już bombardować Waszyngton. Okej. A sobie zbuduję bombę, bo mam tak mam zwinięte badania z bombami, że w jedną ru-, inaczej, w jedną turę zrobię wszelakie bomby. Powiedzmy. Tylko żeby mi ktoś mi nie zarąbał tam i, i, i tej miejscówy. Będzie tak. Eee, eee, czekajcie, to będzie tak. To będzie tak. Nie, tutaj jak już, to siebie chcę, co chcę. Masz to, a Eisenhowera chcę tutaj przenieść, dobra. Eee, Nowy Jorku, poproszę o bombę. <laughs> To jeszcze, o Jezu, jeszcze to zajęte jeszcze jest, powiedzmy. Dobra, to będzie tak. To byłoby tak. Dobra, to będzie tak. To będzie tak. Yy, czy ja zajmę to w końcu do cholery? Tak, zajmę. Dziękował. Yy, a jeszcze mogę ewentualnie rzucić broń laserową, nazwijmy to. Chyba to skończę w mniej dziesięć rund. Jak się uprę. Mm. Tylko że mi to nie wyskrzaczowało mi, błagam kurwa gry, bo ja nie chcę mi się sto razy tego nagrywać. Ech, to jest takie upierdliwe nagrywanie sto razy tego samego. Ale to muszę nagrywać, bo po prostu, no muszę.
Dobra, Nowy Jork padł. Yy, zostanę. Bo nie wiem, czy ktoś to będzie chciał, nie wiem, czy ktoś będzie hehe, ten, podbijał mi to do cholery. No, mam przed sobą tego MacArthura, jak dobrze pamiętam. Eee, dobra, przeniosę się tu. No, prawie się udało, nie powiem. Dobra. Eee, szybko tu. Tu. Dobra, to zajęte, to zajęte, to zajęte. Mm. To ten, to, to, to się możesz sam bawić, proszę bardzo. Mm. Dobra, teraz tak. Zajmuję to. Nowy Jork. No powinien, kurczę, skapitulować. I chyba tak będzie. I skończy się ta misja. O, i Nowy Jork padł. I misja ostatnia, czyli Czerwony Sztorm zakończona. O, dziękuję Ci Boże. Tylko wam już pokażę od razu szybko to zrobię te tutaj rzeczy. O właśnie. Chodzi mi o to, że jak widzicie, możemy maksymalnie jeszcze podnieść rangi, powiedzmy te pasy tutaj na, z czerwonego na fioletowego, tylko one kosztują pięćset medali. No widzicie, troszeczkę tych <laughs> przez to. A to, a to takie żółte, to są takie specjalne, kurde, co dostają specy-, nasi generałowie specjalne umiejętności, jak widzicie nawet, zmieniają się na czasami awatary niektórych. E, wam pokażę na Halseju, o właśnie, że on może awansować i musi mieć jeszcze sześćdziesiąt takich dziadostw. Dostanie jeszcze e, a, to bo u niego z dwóch części to jest chyba, bo normalnie by miał tak, tego Novel Overlorda. Aż tylko nie pamiętam, tylko nie pamiętam jednej rzeczy, czy yy, na kim to ja mogłem zrobić jeszcze. Hmm, tu tylko na tych, a tu, no Hals, a jeszcze Patonie może, Paton jeszcze może być, i Rokossowski. A czekaj, czekaj, Rokossowski jakbym miał? Hmm. A, Hero. Okej. Wipe out, wipe out the North.
Aha, jeżeli <laughs> zabije, to dostaje, kurde, tak zwanego, no, stenta, jakby to nazwał. Mm, ale to wam pokażę zaraz, czekajcie. O, tam na Abramsie. Widzicie, dostaje jeszcze tam parę tych, jeszcze będzie mógł jakby przeżyć jednostka pod jego dowództwem i dostaje, i, i dostaje kolejny baner tutaj. Słuchaj, tutaj dam od razu, żebym był wytrzymalszy, bo chyba nie mam mocniejszego, no to, to na pewno nie będę miał mocniejszego. E, dobra, e, ale tutaj skończymy. W następnym odcinku zobaczymy, może, może zrobimy, kurwa, harda, zrobimy na Pacyfiku, żeby ten. E, tutaj był Maczomen. Jak chcecie oczywiście, z, jak chcecie, jak, jak, jak wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górze, subskrypcji na kanale, komentarza dla zasięgu oraz inne takie rzeczy. I cóż, na razie, pa pa.